Siemano, o Kamierabi po raz pierwszy usłyszałem, jak przeglądałem komentarze pod moim filmem o Liar Liar, gdzie widz się mnie zapytał, czy Kamierabi oglądałem. No cóż, wtedy zadałem sobie jedno malutkie pytanie. Czym w ogóle to anime jest? Bo będąc szczerym, przed zobaczeniem tego komentarza o tym anime nigdy nie słyszałem. I chyba nie tylko ja mogłem takie pytanie zadać, także już odpowiadam. Kamierabi jest 12-odcinkowym anime z gatunku Death Game, czyli anime w stylu Mirai Nikki, Darwin's Game, czy nawet Totenku Shimpan. I kurde, patrzę, średnia ocen pokroju 5 na 10, no nie za najlepiej. Wydawało mi się, że poziomem może być blisko Osama Game, ale nie uprzedzajmy faktów. Za fabułę do tego anime odpowiada Taro Yoko, który był wcześniej odpowiedzialny za fabułę do gry Drakengard i jego spin-offu Nier, którym możecie bardziej kojarzyć dzięki Nier Automacie. I pierwotnie Yoko kompletnie nie był zainteresowany tym projektem i odmówił. Jednak wraz z reżyserem projektu poszli pić, żeby <clears throat> pogłębić przyjaźń. Ale jak byli pijani, nie dało się ominąć tematu nowego projektu. Początek był okropny, ale piliśmy i piliśmy, a projekt tak naprawdę nigdy się nie rozpoczął. W rzeczywistości, gdy ktoś pyta mnie, co myślisz o tym lub co myślisz o tamtym, często odpowiadam, cóż, nawet nie pamiętam, bo byłem tak pijany. No, nie wiem, ale to nie zwiastuje hitu, kiedy osoba zgadza się na wzięcie udziału w jakimś projekcie, bo się najebała, ale okej, może się nie znam. Za design postaci odpowiada Atsushi Okubo i jeśli myślicie, że coś wam gdzieś się kojarzy, to pewnie macie rację, bo Okubo jest autorem takich serii jak Soul Eater czy En no Shobutai. Za scenariusz odpowiada Jin, który robi naprawdę świetną muzykę, a w mojej opinii Mekaku City Actors było naprawdę spoko, ale jego poprzedni projekt anime pod tytułem Listeners okazał się, no lekko mówiąc klapą. A to wszystko miał spinać reżyser Hiroyuki Seshita, który był wcześniej odpowiedzialny za takie produkcje jak Knights of Sidonia czy Blame i pracował w Polygon Pictures. Natomiast za animację miał się wziąć studio Unend i jak zobaczyłem nazwę tego studia, to moją pierwszą reakcją było, co to w ogóle jest? Po małym researchu zobaczyłem, że przed Kamierabi Unend odpowiadało za pomoc CGI postaci w Suzume. No, muszę przyznać, dosyć mało rozbudowane portfolio. Na szczęście serwis Anime News Network przeprowadził wywiad z twórcami Kamierabi i tam na przykład można dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy. Na przykład ta historia z tym piciem, o której wspominałem, ale przy okazji, czym w ogóle studio Unend jest. I na pytanie, dlaczego nowe studio powstało, Seshita odpowiada: pracowałem dla Polygon Pictures przez 8 lat. Mają niesamowite studio i jest fantastyczne, bardzo się o mnie troszczyli. Miałem ogromne biurko i niesamowitą przestrzeń. A oni dbali o mnie tak dobrze, że było mi aż za dobrze. Powiedziałem, jeśli zostanę w tej sytuacji, to stracę swoją przewagę. Postanowiłem więc założyć własną firmę. Z tej wypowiedzi buduje nam się obraz osoby, która jest bardzo ambitna i która chce być coraz lepszy w tym, co robi.
A to nie koniec jego wypowiedzi, bo potem Seshita dodaje. W każdym razie mam teraz 56 lat, a odszedłem z Polygon Pictures w wieku 51 lat. Mam przyjaciół, którzy odchodzą na emeryturę i pomyślałem, cóż, może również powinienem. Ale szczerze mówiąc, powodem, dla którego tego nie zrobiłem, jest to, że chcę rozwijać swoje umiejętności CGI. Chcę rozwijać tę sztukę. Kontynuowanie tego jest dla mnie ważne. W tej chwili ludzie nienawidzą CGI w Japonii, ponieważ uważają, że jest fałszywe, nie jest prawdziwe, po prostu nie podoba im się. Nie dlatego, że jestem masochistą, ale dlatego, że chcę dać swojemu rozwojowi animacji 3D trochę więcej czasu. I osobiście uważam, że dla takich osób należy się szacunek, którzy chcą rozwijać tę branżę, którzy są w stanie nawet poświęcić swoje cieplutkie miejsce w studiu, które, jak mówi sam reżyser, dbało o niego, gdzie co jakiś czas dostajemy informacje, które mówią nam, że praca animatora, czy ogólnie w branży anime jest straszna, bardzo ciężka i mało opłacalna. Jak na przykład niedawna sytuacja ze studiem Mappa, a Seshita był w stanie poświęcić to wszystko na rzecz rozwijania się i pchnięcia animacji 3D dalej. I za to, jak mówiłem wcześniej, należy się szacunek. Aczkolwiek samymi ambicjami anime nie zrobisz. Także nie będę oszukiwać, moje nastawienie do tego anime było mało pozytywne, ale ile było produkcji, które mimo iż miały średnie oceny, bardzo przypadły mi do gustu? No trochę ich było, jak Ninja Slayer albo inne anime w 3D, przykładowo Ingress the Animation albo Revisions, które mimo iż posiadają dosyć średnie opinie i oczywiście posiadają widoczne wady, przypadły mi do gustu, także omawianego anime nie spisałem kompletnie na straty. Dobra, ale o czym w ogóle Kamierabi jest? No cóż, jako iż jest to death game, fabuła jakoś bardzo oryginalna nie jest. Naszym protagonistą jest Goro Ono, nastolatek z problemami w domu, jak i z tego co się domyślamy, z agresją czy ogólnie ze sobą. Jest totalnym odludkiem i nikt go zbytnio nie lubi, poza jednym chłopakiem, który przy okazji jest jego najlepszym przyjacielem, a tym chłopakiem jest Yutaka Akitsu. Potem Honoka nawiązuje jakiś kontakt z głównym bohaterem, bo coś tam musiała ze zdjęciem zrobić, no jakaś totalna pierdoła. Ważne rzeczy dzieją się dopiero, jak Goro wraca do domu ze szkoły. Goro zostaje wybrany i pewnie się zapytacie, no ale do czego? Ano do gry w Boga, która polega na tym, że jest jakaś ilość osób, które są wybrańcami. Niestety nie wiemy ile, ale mniejsza o to. Bycie wybrańcem, czy tam kandydatem, oznacza, że dostajesz umiejętność i bierzesz udział w grze, a zwycięzca zostaje Bogiem. I możesz stworzyć własny świat, bez jakiegokolwiek zła, albo wręcz przeciwnie, stworzyć świat, który będzie dobry tylko dla Boga, czyli dla osoby, która wygra. Jednak tylko jedna osoba może wygrać. Oczywiście jak ktoś chce, to można zawierać sojusze, ale i tak ktoś będzie musiał umrzeć, więc na dłuższą metę wiele to nie daje. Jednak przed zaakceptowaniem zaproszenia trzeba wypowiedzieć jakieś życzenie.
I jako iż nasz główny bohater jest skrajnym idiotą, wypowiada chyba jeden z gorszych wyborów, ale nie będę przytaczać jego życzenia, bo to było, lekko mówiąc, żenujące. A i tak potem się okazuje, że jego prawdziwym życzeniem było coś zupełnie innego. No, nieważne, nie będę wam tego spoilerować. Do głównego bohatera dołącza taka mała latająca postać, która przy okazji pomaga mu korzystać z jego broni, jaką jest Sutra Głupców. I również nie wiedziałem, czym jest sutra przed tym, jak zobaczyłem to i wychodzi na to, że jest to jakaś religijna księga. No spoko. Sutra Głupców, mimo iż jest oceniana w systemie na D, jest bardzo silną umiejętnością, ponieważ jest ona w stanie wypaczyć rzeczywistość. Niestety w zamian za negatywną karmę i ogólnie nieszczęście. Niestety Goro szybko dowiedział się o działaniu jego umiejętności, ponieważ okazało się, że Honoka również jest wybrańcem, aczkolwiek nie jest pizdą jak Goro i ona chce go zabić. I jak się domyślacie, oczywiście Goro wygrywa ten pojedynek, bo tak, ale z jakiegoś powodu i jakimś cudem odrodził Honokę. A w ogóle w późniejszym etapie dowiadujemy się, że nie tylko on tak potrafi. Po tym incydencie jego zła sytuacja się jeszcze pogarsza, bo jego matka zostaje alkoholiczką, a przez wszystkich jest uznawany za przestępcę seksualnego. Jego broń potrafi również ewoluować, ale do tego przejdziemy później, jak i do innych umiejętności. Także jak się domyślacie, anime polega na tym, że wszyscy walczą ze sobą, a długoletnie znajomości są zrywane. No, dosyć typowe, jak na Death Game, gdzie przeżyć może tylko jeden, każdy korzysta z nieczystych zagrywek. I ogólnie sama fabuła brzmi bardzo znajomo i chyba wiem dlaczego. Znacie takie mało popularne anime, które się nazywa Mirai Nikki? Nie dość, że mamy w obydwu anime zabawę w Boga, to w Kamierabi, jak i w Mirai Nikki są różne równoległe światy, które przenikają przez siebie. Co w teorii może być całkiem ciekawe, ale w mojej opinii w Mirai Nikki, jak i tutaj, to było trochę na siłę i nie wiadomo, po co ktoś taki wątek dodał. No dobra, ale czy Kamierabi miał szansę na bycie anime, które może robić coś nowego? Coś, co będzie oryginalne i mało szablonowe? Oczywiście szansa na to była, tym bardziej, że nie mieliśmy wglądu w mangę czy w książkę, która mogła być pierwowzorem, bo anime powstało na podstawie oryginalnego scenariusza i jest nawet parę rzeczy, które to anime robiło dobrze, jak na przykład umiejętności. Pomijając umiejętność Goro, która jest za bardzo OP i w sumie dopiero w ostatnim odcinku dowiadujemy się, co ona mniej więcej robi, wszystkie inne umiejętności są dosyć oryginalne i wyglądają widowiskowo. Przykładowo Honoka ma umiejętność, która jej zwykły zardzewiały nóż zmienia w potężny miecz, gdy wbije nóż w jakieś mięso. Albo Keita, który potrafi zniszczyć każdego za pomocą swojego rodzaju fake newsów. Albo umiejętność Mitsuki, która potrafi się teleportować do miejsca, jak sobie to miejsce wyobrazi. Także każda umiejętność jest silna w jakimś aspekcie, ale słaba w innych. Wielki miecz Honoki jest naprawdę silny, aczkolwiek jej mobilność jest bardzo ograniczona. Umiejętność Keity również jest bardzo silna, bo policja może ci cały czas siedzieć na ogonie i ogólnie możesz mieć zniszczoną reputację do końca swojego życia, ale w walce wręcz zbytnio nic nie zrobisz. Podobnie wygląda sytuacja z teleportacją Mitsuki i ten bilans jest naprawdę spoko. No ale k***wa, niestety musi istnieć ta pierdolona sutra głupców i wszystko idzie w pizdu. Dobra, do tego przejdziemy jeszcze później. Całkiem ciekawym konceptem był kolor postaci.
A dokładnie chodzi o to, że każda postać ma tutaj kolor, który ją, jakby to powiedzieć, reprezentuje. Goro ma niebieski, Honoka ma jakiś różowy, Koki ma pomarańczowy, a Chika zielony. Sam kolor dużo nie zmienia, po prostu każda postać ma swój kolor umiejętności, co pomaga w prostym rozróżnieniu, czyja dana umiejętność jest, i od razu takie coś skojarzyło mi się z Mekeki City Actors i wydaje mi się, że nieprzypadkowo. Niestety problem w tym, że przez ten kolor anime nam psuje, mogłoby się wydawać najciekawszy plot twist, ale jak będziecie to anime oglądać, to sami raczej się domyślicie, o co chodzi. Plus do tego chyba trzy postacie mają jakiś odcień niebieskiego jako swój kolor, co również jest trochę średnie. Albo Yutaka ma pomarańczowy, Koki ma również pomarańczowy i jest ziomek, który ma żółty. Także różnorodnie również bardzo nie jest, ale jako koncept sprawuje to się nie najgorzej. Aczkolwiek jak się domyślacie, to byłoby na tyle z pozytywów. Więc witam was w segmencie Przypierdalam się do głupich rzeczy w anime. I chyba przy okazji to jest mój ulubiony segment. I muszę jedną rzecz powiedzieć. To anime jest takie kurwa chujowe. Ale od czego tu zacząć? Może od tego, co widzimy na pierwszy rzut oka, czyli ogólnej grafiki. I o ile sama animacja nie wygląda naprawdę źle, no dobra, dupy nie urywa, ale widziałem dużo gorsze gnioty. To chodzi mi o to, że to anime wygląda, jakby zostało po prostu niedokończone. Rozumiem, że być może konceptem było to, by zachować minimalistyczny i czysty art style, aczkolwiek postacie z tła są szare i nie mają żadnych cech ubioru i wyglądają jak jakieś placeholdery. I mogłoby się wydawać, że całkiem ważna postać w fabule, czyli tata Ryo i Kyo, który jest jakimś, nie wiem, mądrym wynalazcą czy coś takiego, będzie mieć jakiś spoko design, jakąś pierdołę, która by mogła nam pokazać, że faktycznie wykonuje ważną robotę i jest jakimś naukowcem. Ale po co? Ziomek wygląda jak każda inna postać z tła, bo pojawia się tylko w jednym odcinku. No sorry, ale to już nawet w innych anime full CGI rysuje się mniej ważne postacie w 2D. Opening jest zrobiony z losowych scen z anime i mi, czyli osobie, która zwraca dużą uwagę na opening, nie spodobał się ten zabieg, który został zrobiony na szybko, co potęguje poczucie taniości, a postacie również wyglądają bardzo biednie. I chcecie mi powiedzieć, że za ten design postaci odpowiadał ziomek, który odpowiadał za genialne designy w Soul Eaterze? Aż nie chce mi się w to wierzyć, bo poza fryzurą, która okej, jest całkiem spoko, bo posiada akcenty kolorystyczne w zależności od koloru, jaki ma postać, ale za to ubiór u każdej postaci jest strasznie nudny. W ogóle, co to ma być? Mundurek szkolny na szelkach? Nigdy wcześniej nie spotkałem się z czymś takim w innym anime i chyba wiem dlaczego. To wygląda chujowo. Jak się domyślacie, również postacie nie są mocnym elementem tego anime, chociaż będąc szczerym, w każdym średnim albo słabym death game'ie jest tak samo, ale sposób przedstawiania nam przeszłości u każdej postaci wygląda tak samo, czyli wszystko było super, ale nagle przestało być i w sumie to tyle. Plus te retrospekcje mają nam uświadamiać, jaki cel ma dana osoba. Ale nie wiem, motywacje postaci najczęściej są strasznie miałkie, nie mają sensu, albo po prostu okazuje się, że postacie nie mają żadnego motywu. No bo czemu nie? Ale pomijając już ich jakieś motywacje, Osobowość i charaktery również są bardzo oklepane. Goro jest typowym tchórzem, który chce zabijać.
A, i ogólnie to ja tutaj się przejęzyczyłem, bo on nie chciał zabijać.
I chce, by wszyscy się kochali. O Boże, nigdy się nie spotkałem z taką postacią. Honoka wręcz przeciwnie, potrafi zabić, aczkolwiek będzie pomagać ci tylko dla swoich korzyści. I musi o tym dawać znać przy każdej możliwej okazji, co powoduje, że jest strasznie upierdliwa. Chika wydaje się o dziwo nie najgorsza, tylko ma czasem takie dziwne momenty, gdzie nie mamy pojęcia, po co ona coś robi. Yutaka jest chyba najjaśniejszym elementem tego anime, aczkolwiek długo nie możemy się nim nacieszyć, a Koki wydaje się miłym chłopakiem, ale przy okazji jest strasznie nijaki. I dosłownie każda postać ma taki problem. Nieważne, czy jest to ktoś pierwszoplanowy, czy drugoplanowy, postać posiada zarys jakiegoś charakteru, ale no właśnie, zarys, nic więcej. A do tego chyba żadna postać nie poczyniła żadnego widocznego progresu. I jak coś wspominałem o postaciach, to pozwolę sobie chwilkę pogadać o głównym bohaterze, który, jak już mówiłem, jest bardzo średnio napisaną postacią, ale muszę pogadać o czymś, co mnie niesamowicie denerwowało, czyli o niesamowitym plot armorze, który chroni głównego bohatera. To było beznadziejne. Na przykład Goro podczas swojej pierwszej walki nie miał pojęcia, co robić. Panikował, darł mordę, no wiecie, strasznie typowo. I kiedy był pewien, że umrze, przeprowadził niesamowitą konwersację z Lal, która polegała na tym, że uświadomi sobie, że jest p***ą. I nagle normalnie zaczął ze swojej mocy korzystać. Jak chwilę wcześniej nie miał pojęcia, co robić i darł mordę. A po tej walce jakimś cudem z powrotem ożywił Honokę, albo podczas jego walki z jego przyjacielem Yutaką, kiedy Goro dostał w p***dol, on chyba nawet umarł czy coś takiego, nagle jego umiejętność ewoluowała, gdzie za pomocą takiej laski mógł wymazywać różne rzeczy, w tym obrażenia. Jakby, co? Co to ma kurwa być? A najlepsze jest to, że żadna inna postać nie ma możliwości ewolucji swojej umiejętności. Chyba że zaliczymy pewną dziwną sytuację z Honoką, ale będąc szczerym, nie mam pojęcia, czym to miało być. I w ogóle możemy pogadać o możliwości wskrzeszania innych osób, w sensie jaki to ma sens, gdy celem gry w Boga jest zabicie każdego i dotrwanie do momentu, gdy żyje tylko jeden kandydat. Ja mógłbym to jakoś mniej więcej zrozumieć, jakbyś mógł wskrzesić osobę, którą sam zabiłeś, bo mógłbyś ją torturować i byłby to całkiem ciekawy wątek. Ale niestety to tak nie działa. I w ogóle jakim cudem to się dzieje? Ponieważ w walce pomiędzy Goro a Honoką, Honoka wydaje się, że umiera. I tyle. I potem mamy przeniesienie o następny dzień i okazuje się, że Goro ją jednak jakoś ożywił. A drugim razem mamy identyczną sytuację, ale z Honoką i Chiką. Ani razu anime nam nie pokazało samego aktu ożywiania kogoś, a byłoby spoko, jakby to pokazali, tym bardziej jeśli to wywraca fabułę o 180 stopni. I jedna rzecz mnie bardzo rozbawiła. Poza tymi pseudomądrymi wywodami na temat Boga i ogólnie znaczenia świata, no nie wiem po co to było, wyszło nudno, niemrawo, a chyba miało być mądre, ale najśmieszniejszym elementem jest to, że Kamierabi Otrzyma drugi <laughs> sezon. No, muszę przyznać, że jestem ciekaw, co oni chcą rozwijać, ponieważ uważam, że no w sumie nie mam pojęcia co. Ponieważ otrzymujemy końcówkę, która nic nie wyjaśnia. Problem w tym, że co niby mamy do wyjaśniania? Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to sprawa zamkniętych drzwi w domu Honoki, gdzie niby to zostało pokazane, ale nie do końca i pewnie w drugim sezonie będą się zabijać i w sumie to tyle. Możliwe też, że to będzie miało powiązanie z interpretacją końcówki. Tak, w takim anime można dwojako interpretować ending. Aczkolwiek nieważne, jaka interpretacja okaże się prawidłowa, drugi sezon rozpocznie się czymś z dupy, bo może nie będę spoilerował ostatniego odcinka, ale wiele rzeczy się tam wydarzyło, które niekoniecznie były potrzebne i miały sens. Więc w skrócie Kamierabi posiada problemy Mirai Nikki i Ajina podniesione do kwadratu.